Cholera, nie pamiętam, czy ja brałam ten lek. Masz tydzień cały. Czemu to ja mam puste? Gdzieś mi syn na pudełku tu napisał, jak ja to mam brać. Jest numer do niego, jest mój PESEL, do córki mam numer. Jest. Masz też tą rozwerę, Jadziu? Wracam z apteki, bo mam nowe leki. A, zobacz, to jakie ładne, kolorowe. To ty całą bierzesz? Nie. Rano to powinnaś ćwiartkę. Przed kościołem wezmę, to mnie tak kołuje. Po co on mnie rozwerę znowu tu przepisał? Mam to. Nie wiem do czego, to też nie wiem. Magnes mam, to jest taki mocny. Ty to masz słaby ten. Ty to masz gówno, Jadziu, nie magnes. To może po Teresę jadą? Pojechało dalej. Wjeżdżają na parking. U niej to ksiądz był już wczoraj. To wiesz, to tak księdza ciągać na darmo. I syn to już ekipy remontowej szuka. Mm? A jak? Tylko czeka, aż matka się zepnie. Nosze biorą. To jest ten lekarz. To ten, co pił też. Wojciechowski. On mi robił bypassy tu u nas w szpitalu. On to przez żonę pił. On był ordynatorem, a ona pielęgniarką. Co ty takiego opowiadasz? Nie, to nie ta dentystka. On miał nocne dyżury, przychodziła do niego w... A, teraz to pieprzysz głupoty. Ortopeda to był jego ojciec. W 39 zaczęła się okupacja. Ruskie to weszły 5 lat później. Nie, czekaj. Już teraz to mnie zakołowałaś. Ej, czekaj, był Lenin, w PZPR, że jak byłam sekretarką. Jaruzelski to nie pił. No.